Czyli widzowie, zaczynamy dosyć grubym akcentem, ponieważ Lara wpadła do pułapki i
Reyes!
walczyliśmy z wilkami. Wystąpił błąd, ponieważ jak zacząłem grać i zacząłem nagrywać, to przeniosło mnie w ogóle do innego miejsca
Puszczaj.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
i jak wróciłem do tego obozu, żeby zacząć nagrywanie, to jak już zacząłem
Cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
grać i doszedłem do tego miejsca,
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam.
to ponieważ przycięło mi nagranie
Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
i nie cofnę już niestety tego, a
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
więc zaczniemy odtąd. Przepraszam was widzowie, przepraszam naprawdę za to, ale ja nad tym nie panuję, ale mam nadzieję, że reszta gry będzie
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
już dobrze szła.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy sami tego Matiasa.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ty zaczekaj tutaj, a <clears throat> ja sprawdzę drogę.
Okej.
Nie tak źle.
Zapomniałem jeszcze wam wspomnieć, widzowie, że podczas tej wyprawy
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich
zapauzuję wam to, możecie sobie zatrzymać i sobie obejrzeć. Choć chciałem powiedzieć, że podczas tej wyprawy, gdzie mi nagranie przycięło, zdobyłem czekan, przez co widać go na dolary. <clears throat> Taki chyba własnej roboty, ale nie wiem dokładnie. O, tu mamy coś do podpalenia, to będą chyba surowce. Prowizoryczny, może tak lepiej ujmę ten czekan. Okej, mamy tu jeszcze jakieś strzały. Mamy fulla strzał, czyli 20. Zobaczymy sobie coś w obozie mamy. Nie, na razie w obozie nic nie możemy zrobić. A więc... Dobra, tu już chyba nic nie mogę... <clears throat> A mogę tędy jeszcze przejść? Mogę tędy. Ale to chyba do tego samego miejsca będzie prowadziło.
Tak, to tutaj mi właśnie w tym momencie, tutaj jak schodziłem, nagranie mi przycięło. Jak tutaj wchodziłem, to mi tutaj nagranie właśnie w tym momencie ścięło i przestało mi nagrywać, ale tu się ogólnie szło. Opowiem wam, jak to było, że Lara tutaj szła i usłyszała głos Sam i był tu Matias i ona usnęła przy ognisku. Potem chciała ich poszukać, wdepnęła w pułapkę i
Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
walczyliśmy z wilkami. Niestety nie wiem, gdzie są te wilki, już tak nie wiem. Oho. Gdzie jest? Tu jest. Dobra. Teraz gdzie ten drugi? O, tu jest. Dobra. Dobra, to było akurat proste, więc
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktorku.
Czysto, Laro! Możesz chodzić!
16 to sobie... Och, tutaj są... Wiecie co, widzowie? Ja się tu jeszcze rozejrzę, zanim tam pójdziemy. Bo tu jest dużo surowców. <clears throat> O, tam są jeszcze... One mi się podświetlają? Tak, podświetlają mi się, a więc... O. Może by tak? Nie, nie zdążę już, ale... Tu są jeszcze... No dużo jest ogólnie tych surowców. Tam są... Ostrzały sobie weźmiemy po drodze jeszcze. A już mamy 90. O, tutaj mamy coś jeszcze. Chwilę, czy tutaj cokolwiek jest? O matko, ile królików. Czy tam zająców, nie wiem. No, mamy 20, myślałem, że mam 19. Tutaj się nie da przejść. Tutaj się da. Ale czy coś tutaj będzie takiego wartego uwagi? Jest, geoskrzynka.
Liczby. Może współrzędne. Czy ktoś chciał, żeby to zostało znalezione?
O, tu jest jakaś skrzynia, zobaczcie. Za słaby czekan. Czekan jest zbyt słaby do wyważenia zamka. Zbierz surowce, żeby go wzmocnić. Dobra. A czy ja już mogę go wzmocnić, czy tak nie za bardzo jeszcze? Chyba tak nie za bardzo, ponieważ...
No nie, niedostępne mam <clears throat> ulepszanie. Ale jak wzmocnimy sobie czekan, to na pewno tutaj wrócę. I tego. No i otworzymy tą skrzynkę, bo znając życie tam będą albo surowce, albo jakieś, nie wiem, tłumiki do broni, może coś takiego jak było w Rise of the Tomb Raider. Tomb Raider może będę mówił. Sarenka, nie wiem, czy ja czegoś jeszcze tu nie ominąłem przypadkiem. Co to jest? Ukończ dla PD, łowca duchów. 1 z 10, okej. Czyli musimy takie zwisające, jakby to powiem, takie przypominające łapacze snów. Okej, ciekawe. Tu jeszcze widziałem roślinę, a więc ją sobie zbierzemy. I zaraz się udamy jeszcze na górę. Ale <clears throat> jeszcze w sekundę się tu rozejrzę. Bo my mamy cel tam, a jak tędy będę szedł, to dojdę tam. A tutaj jeszcze widziałem pewną drogę. Czy ona dokądś prowadzi, czy to jest taki ślepy zaułek, chociaż... Nie, ona prowadzi. Okej. Wejdziemy sobie tutaj. Czy to jest po prostu wejście do tego? Nie. Tutaj można przejść jeszcze przez most. Czy mamy... Mamy fulla chyba? A nie, nie mamy. Jedna strzała, ojej. Jest, są surowce, a więc to nam się jeszcze bardziej przyda. Mamy 120 surowców. Może sobie przejdziemy po tym moście. Czy ja tu... Oje... Nie. Czy to jest... O.
Lara zaczyna tracić pewność siebie, więc
Znowu wam zapauzuję i możecie sobie znowu zatrzymać, sobie przeczytać, <clears throat> bo to jest grobowiec, pierwszy grobowiec, no, możemy do niego pójść, zobaczyć, czy coś tu będzie. Może zrobimy lepiej, żeby więcej widzieć. Samolot na bagnach? Dobrze przeczytałem, czy nie? Bo już za późno spojrzałem, bo się na czymś innym skupiłem. Ale jesteśmy w grobowcu. Nasz pierwszy grobowiec w tej serii. To szklane. A tu, dobra. Nie skumałem, o co chodzi, bo jakieś szklane latarnie, ja tak mówię, co? Ale dobra, jak już nam się udało, to pójdziemy dalej.
<clears throat> Dobra. A tak, samolot w bagnie. Kolejny z wraków, no ja nie mogę. Okej, mamy tutaj znowu to. O.
To może posłużyć jako rampa.
Tak, ale czy my czegoś tu jeszcze nie ominęliśmy przypadkiem? Jest coś. Ale tutaj zobaczę, coś jeszcze mamy. Nie wiem, czy to nie jest wyjście przypadkiem, ale... A nie, coś tu jest chyba. Pomyślałem, że to skrzynka. Chociaż nie, zobaczcie, bo tu jest to. Ale czy to nam na razie do czegoś posłuży? No nie za bardzo. Nie wiem, na razie może ja postaram się wejść po tej rampie, co Lara mówiła. Tam były pokazane inne części, chociaż czy jest. Dobra, a więc sobie wejdziemy po tej rampie, jak to Lara nazwała. <clears throat> I co, tędy? Nie. A tutaj, no. Sobie po prostu przejdziemy. Mamy chyba lampiony do rzucania, tak. Dobra. I rzucimy tutaj. A mogę chyba strzelić.
Musi być jakiś sposób, żeby podnieść ją wyżej. Jeden powinien wystarczyć.
Dobra. I teraz musimy pewnie przejść tutaj, chociaż tutaj tak. I podpalić tą ostatnią, chociaż tutaj też coś mamy, taki mechanizm? Nie wiem. Może tutaj. I tutaj. Chociaż to nam się na razie do niczego nie przyda, może ja sam zejdę. Tutaj coś jest, nie wiem, czy to nie jest wyjście. Brak niezbędnego sprzętu. Okej. Czyli nie o to na razie chodzi, chociaż... Co coś tu jeszcze chodzi? Tutaj musimy coś jeszcze zrobić. Może mamy znowu przejść po tym.
A może tym razem musimy... Ja wiem chyba, o co chodzi. Teraz sobie weźmiemy jeden z tych lampionów, może tak to nazwę. O! Oj. Może ja raczej przejdę tędy? Chociaż to też chyba nie... No znowu, no nie wiem, jak ja mam to zrobić, ale chyba nie. Chyba nie tak. Tutaj się pali to drzewo nadal. <clears throat> Co my możemy tutaj zrobić? Jak strzelę w to, to raczej to nic nie da. Chociaż dało, to dużo. I teraz jak Lara na to wskoczy, to powinno... O, właśnie.
I co teraz?
Właśnie nie wiem. Może... Au. Poważyliśmy się o drzewo, które było zapalone. Może mamy tu jakoś wejść? Nie wiem. Może tutaj? Chociaż nie wydaje mi się. Może my mamy jeszcze rozpalić to jedno drzewo. O, to. A to co to jest? Coś wystaje, ale... Coś, co chyba możemy podpalić, jeśli się nie mylę. Albo się bardzo mylę wręcz. A nie, jednak nie. Nie wiem, co się udało, ale dobra. Aha, ja mam tam wejść, dobra.
Dobra, więc sobie przejdziemy tutaj. Tutaj. Po samolocie. I mamy skrzynię. Grobowiec splądrowany, samolot na bagnach. Okej, dobra, to teraz będziemy wracać już tego. Na chwilę naszego głównego punktu. I chyba w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. To był nasz pierwszy grobowiec. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my widzimy się w następnych materiałach. Cześć!